Słuchasz podcastu serii Porady techniczne. Temat: macOS i wykryte w nim błędy. Cześć. Wiecie co? Tak jak wcześniej wspominałem, już się dzieliłem z wami moimi pierwszymi wrażeniami z systemem Mac. Wcześniej to tak mówiłem ogólnikowo, co i jak wykryłem w pierwszym yy, rzucie tak naprawdę. Dzisiaj postanowiłem wam troszeczkę więcej tego poopowiadać, ponieważ nowe rzeczy się wykluły. Oczywiście nawiążę też do poprzednich rzeczy. Postaram się troszeczkę bardziej nakreślić te tematy. Więc zaczynajmy. Błąd numer jeden. Problem z segregowaniem plików według własnej preferencji. Często jest tak, że jeżeli po prostu sobie ustawicie daną funkcję sortowania plików, czyli na przykład według nazwy albo według rodzaju pliku, to ta konfiguracja działa tylko i wyłącznie w konkretnym miejscu, czyli tak naprawdę w konkretnym folderze. Jeżeli zmienicie lokalizację, to niestety system tego już nie pamięta i ustawia sobie, powiedzmy, wyświetlanie plików w formie domyślnej, którą ma ustawioną w systemie. Zgłaszałem to, wiedzą o tym, przyznali się, że to jest do poprawki w pierwszej kolejności w jakiejś tam najbliższej aktualizacji. Kiedy ma być ta aktualizacja naprawiająca ten błąd? Nie wiem, nie powiedzieli mi tego, nie określili się konkretnie. Jedyne co, to zakładam ja sam z siebie, że to powinno się pojawić pewnie w najnowszej edycji systemu, która ma podobno już niedługo wyjść. Yy, następnie błąd numer dwa. Automatyczne dostrajanie podświetlania klawiatury do otoczenia nie działa. Pomimo tego, że w ustawieniach systemowych w Macu jest do włączenia bądź wyłączenia haczyk, który odpowiada za dostrajanie podświetlenia klawiatury, niestety to też się nie działa. Naprawdę, to jest słabe. To jest tak słabe według mnie, że oni takich prostych rzeczy nie naprawiają. Ba, ja jak na niecały miesiąc użytkowania tego systemu Maca już wykryłem parę takich błędów, które w pierwszej kolejności się rzucają w oczy. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć z takich bardziej błędów, które naprawdę są denerwujące? No, na przykład następująca rzecz. Błąd numer trzy.
Działanie klawiszy funkcyjnych w zależności od tego, jaką priorytetowość mają włączoną w ustawieniach klawiatury. Co mam na myśli, mówiąc priorytetowość? Chodzi mi o to, czy te klawisze funkcyjne są wywoływane za pomocą klawisza F N, czy nie. Jeżeli priorytetowość jest ustawiona na yy, klawisze F jeden do F dwanaście, to znaczy te klawisze nie są wyzwalane za pomocą klawisza F N, to w tym momencie wszystkie klawisze funkcyjne, które są podpięte pod właśnie klawisze od F jeden do F dwanaście i które się wywołuje z poziomu klawisza F N, to jest to dramat, ponieważ żeby jakieś funkcje wywołać, które są przypisane od F jeden do F dwanaście, no to po prostu musicie nacisnąć F N plus dany klawisz, prawda? No, ale w momencie, gdy macie taki tryb ustawiony, to funkcje, które są przypisane od F cztery do F sześć, przy użyciu klawisza F N w ogóle nie działają. Co tam między innymi jest? Następujące funkcje, jak wywoływanie dyktafonu, czyli ikona mikrofon, wyszukiwarka oraz, oraz co tam jeszcze jest? Tryb nie przeszkadzać. Te trzy funkcje nie włączycie, nie wywołacie, jeżeli te klawisze funkcyjne macie podpięte pod klawisz F N. Nie wiem, dlaczego tak jest. Zgłaszałem im to. Yy, oczywiście rozkładają ręce, nie wiedzą, co mądrego w tym temacie powiedzieć. No powiem wam szczerze, to jest przerażające. Bo jeżeli zrobicie odwrotny tryb, czyli że wszystkie klawisze F jeden do F dwanaście będą wyzwalane za pomocą klawisza F N, a klawisze funkcyjne będą jako priorytetowe, czyli bez dociskania klawisza F N, to funkcje podpięte pod klawisze F cztery do F sześć działają normalnie. Czujecie ten dziwny, nietypowy błąd w logice programowania systemu? Po prostu system widzi te wszystkie klawisze funkcyjne w momencie, gdy one są ustawione jako priorytetowe, bez używania do, dociskania klawisza F N. Ja tego nie rozumiem. Dla mnie są ważniejsze klawisze pod tytułem F jeden do F dwanaście, więc yy, samo przez się wiadomo, że ja klawisze funkcyjne, które są podpis-, podpięte pod te klawisze od F jeden do F dwanaście, będę chciał używać za pomocą klawisza F N. I dla mnie to jest paranoja, że Yy, takie podstawowe błędy są do wyłapania na pierwszy rzut oka. Nawet nie trzeba za mocno się zagłębiać w system, bo to po prostu samo przez się wychodzi. Wystarczy przeklikać parę klawiszy na klawiaturze, żeby się po prostu zapoznać z tą klawiaturą, jednocześnie nauczyć się tej klawiatury, co nie? I to na dzień dobry już wam wy-, wyskoczy to, że, że wam te funkcje nie działają. Jeszcze kolejna rzecz. To bym powiedział bardziej nie jako błąd, ale jako niedorobienie funkcji systemowej. No ale potraktujmy jako błąd, czyli błąd numer cztery. Nie można w systemie Mac ustawić przy-, y, go-, y, przedziałów godzinowych, w których ma, y, system ustawiać tryb dzienny i tryb nocny. Mówię to do tego, bo jeżeli wam się, y, ten, y, z-, zmieni pora roku, prawda, i powiedzmy później wam się będzie robić ciem-, ciemniej za oknem, no to warto by było, żebyście mogli sobie dostosować te godziny, w których ma się włączać tryb nocny samodzielnie, co nie? Bo nie sądzę, żeby, y, z poziomu synchronizacji czasu mm, dostawał ten system informację o tym, że już jest za oknem ciemno i że należy włączyć po prostu tryb nocny. Nie wiem, co wy sądzicie na ten temat, ale ja uważam, że no takie błędy nie powinny się pojawić na pierwszy rzut oka. Nawet sam Windows takich błędów nie posiada, jak tutaj. Od razu wam mówię, że ja wszystkie te błędy zgłaszałem do Maca, czyli do Apple, rozmawiałem nawet z nimi i oni jakoś nie chapią się do tego, żeby zadeklarować się, że powiedzmy do tego czasu powiedzmy to zrobią. W sensie, no mam na myśli, że dają sobie powiedzmy dwa miesiące na naprawę tych błędów i w przeciągu dwóch miesięcy wyjdzie ak-, łatka aktualizacyjna, yy, że po prostu naprawi te błędy. Powiem wam szczerze, konsultant, który ostatnio ze mną rozmawiał na infolinii Maca, jak i pomocy technicznej, bo ta infolinia służy do jednego i drugiego, to można powiedzieć, że rozkładał ręce i jedyne co robił, to mi przytakiwał, że to co ja tam im mówiłem i ta rozmowa nawet jest nagrywana, bo oni tam mówią, że jest rozmowa nagrywana, jak się z nimi gada, to z drugiej strony może i dobrze, niech się nasłuchają swoich dziwnych błędów, które są widoczne na pierwszy rzut oka. Ja nie mówię, że sam system jest zły, bo nie, bo naprawdę o wiele lepiej mi działa, dwa razy sprawniej. Żadnych problemów, jakichś tam błędów krytycznych, jeżeli chodzi o działanie systemu, jak i y, aplikacji nie miałem. W porównaniu tak jak do Windowsa, co nie? Bo wiadomo jak to na Windowsie. Jak się aplikacja, nie wiem, powiedzmy zawiesi albo skraszuje, to czasami potrafi wysypać nawet cały interfejs Windowsa. A tam takich rzeczy nie ma. Tam wystarczy zabić aplikację i ona się normalnie zabija. Za pomocą jednego kliknięcia możecie zabić. Nie ma problemów, yy, jakby powiedzieć, z, z ponaglaniem zabijania aplikacji. No dobra. Ja wam tak wstępnie powiedziałem to, co wyłapałem jak na niecały miesiąc użytkowania tego systemu. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym, o tych błędach, czy wam te błędy przeszkadzają, nie przeszkadzają, czy mimo wszystko yy, jakoś przybolejecie te usterki systemowe, czy jednak będziecie bardziej czekać na to, jak wyjdzie aktualizacja jakaś łat, yy, łatająca te dziwne błędy? Co sądzicie o tym? Po prostu jestem ciekaw, dajcie znać. Mam nadzieję, że ten mini podcast wam się podobał, bo tak powiem wam szczerze, ostatnio mm, szukam jakichś ciekawych tematów, co nie? I może dlatego też troszeczkę rzadziej przy, y, pojawiają się moje się te podcasty. No ale z drugiej strony lepiej jak są rzadziej, ale przynajmniej jak się pojawią, to żeby już coś było konkretnego jako temat rzucone. Więc tak jak mówię, teraz się trochę tego nabrało i mówiąc szczerze, stwierdziłem, że wam poopowiadam, jakie błędy dziwne powyłapywałem w samym systemie. Oczywiście nie są to tragiczne błędy, ale jakieś zawsze są i mi osobiście one trochę mnie denerwują. Więc naprawdę nie spodziewałem się jak na taką porządną firmę, że po prostu błędy w systemie będą na pierwszy rzut oka, tak to nazwijmy, widoczne. Dobra, teraz ostatecznie już wam mówię, że obecnie kończę yy, moją rozmówkę, moją opinię i dajcie znać, co wy sądzicie o tym, na ten temat. Naprawdę jestem ciekaw. Yy, do tego celu oczywiście jest sekcja komentarzy, którą macie dostępną z poziomu portalu Podbean, na której są hostowane wszystkie moje podcasty. Jest to tak naprawdę serwis, który mm, dla mnie jest hostingowcem i jednocześnie udostępnia mi właśnie stronkę indeksującą moje wszystkie podcasty. A oprócz tego możecie mnie na wszystkich pozostałych innych platformach podcastowych wyłapać, znaleźć. Tak jak to widzę po statystykach, nawet sprawnie wam to idzie, bo na niektórych platformach podcastowych, bardziej popularnych, widzę, że nawet ten ruch mi się generuje. Szkoda, że po stronie oficjalnej Podbeana nie ma nikogo, ale nie szkodzi, mi to nie przeszkadza. Mi zależy na tym, żeby na jakiejkolwiek platformie podcastowej była subskrypcja, była obserwacja, bo ja to tak czy siak widzę ten ruch, bo jest zbierany do systemu staty- statystycznego Podbeana. Więc w panelu Podbeana wszystko widzę, z jakich platform mnie słuchacie i jak to jest z tymi otworzeniami poszczególnych odcinków. Więc dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten szybki podcaścik i że usłyszymy się na następnym podcaście. Bywajcie do następnego podcasta. Hej!